Od tego zależy byt państwa, jeżeli mój lekarz będzie zarabiał na tyle, że nie będzie mu się opłacało jechać Niemca leczyć, tylko będzie leczył mnie. Ale ja mu muszę za to solidnie zapłacić.
Proces dzisiejszy służy poinformowania społeczeństwa, że komercjalizacja, która jest przedstawiana jako tutaj forma rozwoju szpitala, jest tak naprawdę prywatyzacją tego szpitala. Musimy się liczyć z tym, że spółka prawa handlowego, bo właśnie taki ma być właśnie szpital, ma być spółką prawa handlowego, myśli przede wszystkim o zysku. Natomiast szpital musi myśleć, jak to mówił profesor Piecha, taki nasz senator, były, to jest lekarz, prawda, który teraz jest w Parlamencie Europejskim, musi równoważyć koszty i wydatki.
Zbiera pani podpisy pod petycją przeciw prywatyzacji szpitala. Dlaczego?
Tak, dlatego, że jesteśmy biednym społeczeństwem i nie stać nas będzie na płacenie za usługi prywatne, a wiemy, że takowe będą. Niestety emeryturki maleńkie, renty jeszcze mniejsze, opłaty coraz większe, leki coraz droższe i jeszcze prywatyzacja szpitala to jest naturalna nasza śmierć. To jest naturalna eutanazja. Naprawdę nie chcę tego, nie życzę sobie, dlatego zbieram te podpisy i błagam, nie tylko proszę, ja błagam, żeby do tego nie doszło.
Bo jeżeli, proszę Państwa, dopuścimy do takiej sytuacji, że tylko zysk decyduje o tym, że ktoś będzie na przykład przyjęty do szpitala, to jest niebezpieczeństwo, że mnóstwo ludzi nie będzie prawidłowo leczonych.
Jak tutaj ja stoję, mogę zadeklarować w imieniu swoim i swojej rodziny, że na pewno nie zostaniecie sami.